Z przykrością informujemy, że decyzją Dyrekcji Szpitala Wojewódzkiego imienia Jana Pawła drugiego w Bełchatowie ze skutkiem na dzień trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku została wypowiedziana umowa wynajmu powierzchni dla grupy American Heart of Poland pomimo obowiązującego kontraktu z Narodowym Funduszem Zdrowia. Jeśli decyzja zostanie utrzymana, po czternastu latach w bełchatowskim szpitalu przestanie działać oddział kardiologiczny Polsko-Amerykańskich Klinik Serca, z którego usług korzystało w tym czasie ponad dwudziestu tysięcy pacjentów ze schorzeniami kardiologicznymi. Grupa podejmowała szereg inicjatyw i przez ostatnie trzy miesiące prowadziła rozmowy z dyrekcją szpitala w celu znalezienia kompromisu i kontynuacji współpracy. Niestety na tę chwilę nie udało się osiągnąć porozumienia. Przez ostatnie czternaście lat grupa American Heart of Poland pełniła istotną rolę na terenie województwa łódzkiego. Ponad dwudziestu tysięcy pacjentów z chorobami kardiologicznymi skorzystało z usług tego oddziału, który miesięcznie przyjmował średnio stu czterdziestu pacjentów z poważnymi problemami kardiologicznymi. Grupa American Heart of Poland dokłada wszelkich starań, aby pacjenci pozostający pod opieką oddziału w Bełchatowie otrzymali wszelkie niezbędne informacje.
Jak dodają pracownicy spółki PAKS, lekarze, technicy i pielęgniarki zatrudnieni na oddziale kardiologicznym Polsko-Amerykańskich Klinik Serca w Bełchatowie pozostaną nadal pracownikami grupy. Jesteśmy zobowiązani do utrzymania ich zatrudnienia, a ich wiedzę i doświadczenie będziemy starać się zagospodarować w innych placówkach grupy, które zlokalizowane są między innymi w województwie łódzkim. Pomimo wypowiedzenia umowy dzierżawy grupa pozostaje otwarta i gotowa do dalszej współpracy ze szpitalem w Bełchatowie.